Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu, a dziś wyjaśnię Wam raz na zawsze różnicę między kontenerami L X C a maszynami wirtualnymi w Proxmoxie. Kiedy używać którego rozwiązania, gdzie są największe różnice, plus rozwieję mit, czy L X C jest lepsze od Dockera. Jeżeli stawiasz homelab albo zaczynasz z Proxmoxem, ten odcinek to dla Ciebie absolutny must have do obejrzenia. Więc zacznijmy od V M-ek, czyli maszyn wirtualnych. V M-ki w Proxmoxie działają w oparciu o K V M, Q E M U i emulują pełny komputer. Mamy własny BIOS lub U E F I, własne dyski, własne urządzenia i przede wszystkim własne jądro systemu operacyjnego. Dzięki temu w V M C możesz uruchomić praktycznie wszystko. Windows, Linuxy, B S D, masz pełną izolację na poziomie sprzętowym. L X C to z kolei kontenery systemowe. To nie są kontenery aplikacyjne jak Docker i to jest bardzo ważne. L X C uruchamia pełne środowisko użytkownika, ma system D, pliki systemowe i normalne usługi. Ale, i tutaj klucz, kontener korzysta z jądra hosta. To dlatego L X C jest tak lekki, szybki i uruchamia się w kilka sekund. Dobra, to teraz najważniejsze różnice. Kernel. V M K ma własne jądro, L X C używa jądra systemu. Izolacja. Na V M C macie pełną izolację sprzętową, natomiast w kontenerach L X C izolacja jest na poziomie namespace'ów. Jeżeli chodzi o wydajność, to kontenery praktycznie nie mają żadnego narzutu, bo nie muszą emulować sprzętu. Start systemu, tutaj V M K startuje w zależności od tego, jaki macie sprzęt, w kilkanaście, kilkadziesiąt sekund, a L X C w kilka sekund. Jeżeli chodzi o systemy operacyjne, to na V M-kach macie totalną dowolność. Mogą to być Windowsy, Linuxy, B S D, nawet macOS, a w L X C tylko i wyłącznie Linux i to w dodatku zgodny z jądrem hosta, czyli jeżeli macie Linuxa, kernel Linuxa sześć, na przykład sześć cztery, sześć jeden na Proxmoxie, to tylko takie Linuxy współdziałające z tym kernelem możecie uruchomić. No dobra, to kiedy powinniście wybrać V M-kę zamiast L X C? Moje praktyczne zasady po latach pracy z serwerami, po latach pracy w I T są takie. Gdy potrzebujesz Windowsa, oczywiście, że V M-ka. Gdy musisz mieć własne jądro systemu, na przykład zmodyfikowane lub testowe, to też V M-ka. Gdy robisz pass-through, e, na przykład karty graficznej albo urządzeń P C I Express czy kontrolera dysków, wtedy V M K jest tak naprawdę jedynym sensownym wyborem, bo można zrobić pass-through w kontenerze, ale to jest tak naprawdę rzeźbienie w, nie będę mówił czym, ale możecie się domyśleć. To jest naprawdę, e, bezsensowne. Jeżeli chcecie używać pass-through, no to idźcie w V M-kę. I gdy bezpieczeństwo jest kluczowe, bo izolacja K V M, izolacja sprzętowa w V M-kach jest o wiele twardsza do przebicia. Tak naprawdę korzystając z V M-ek ciężko jest, żeby coś wydostało się na zewnątrz i nie wiem, powiedz-, powiedzmy w dużym cudzysłowie, uproszczeniu ugryzło hosta.
Także jeżeli chce, chodzi Wam o bezpieczeństwo, na przykład, nie wiem, chcecie potestować jakieś wirusy, jakieś programy dziwne z dziwnych stron, to można sobie w V M C w większości przypadków spokojnie odpalić i jest na to naprawdę niewielka szansa, że to się gdziekolwiek wydostanie. E, oczywiście mówię w stronę hosta, no bo jeżeli chodzi o sieć, to myślę, że domyślacie się, że działając w jednej sieci to wszystko się może wydarzyć. No i gdy chcesz uruchomić różnorodne systemy na jednym hoście, no to tutaj V M-ki również wygrywają. A kiedy użyć kontenerów L X C? Jeżeli korzystacie z usług Linuxowych, na przykład Nginx, Redis, MariaDB, stawiacie serwer Minecrafta czy GitLaba, no to oczywiste jest, że L X C jest tutaj świetnym wyborem. Jeżeli macie na myśli dużą gęstość usług, na przykład chcecie na słabym serwerze ko-, hostować więcej mm, systemów, więcej po prostu Linuxów, tak, i więcej usług, no to na przykładowo czterordzeniowym procesorze z osiem, z ośmioma gigabajtami ramu to postawicie maksymalnie dwie V M-ki, natomiast no, jak ktoś się chce pobawić, to może i trzy wciśnie, natomiast kontenerów możecie postawić nawet i dziesięć na takim sprzęcie. Szybkie restartowanie, szybkie uruchamianie maszyny i testy, no to L X C tutaj też wygrywa, bo uruchamia się w kilka sekund. Dodatkowo mamy niski narzut na, tak naprawdę na sprzęt, bo działa praktycznie jak natywny host, więc tak naprawdę mając uruchomionego chociażby Debiana w takim L X C, na moim przykładzie Wam podam, ma on powiedzmy jeden gigabajt ramu i jeden rdzeń procesora i tak naprawdę z tego gigabajta ramu, jak mam tam uruchomione kilka usług, to zje z siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, a V M-ka sama by jadła jeden gigabajt na trzymanie systemu. Jeżeli chodzi o backupy i klony, no to snapshoty kontenerów są ultra szybkie, także na pewno o wiele, o wiele szybciej Wam to pójdzie. To teraz ważna rzecz, bo często widzę komentarze jakieś tam, wiecie, ludzie się w necie spierają, typu a, bo L X C jest lepszy od Dockera, a nie, bo Docker jest lepszy od L X C i tak dalej. No i takie spieranie się nie ma żadnego sensu, bo są dwa różne narzędzia do dwóch różnych zadań. Docker to kontenery typowo aplikacyjne. Mamy obrazy warstwowe, rejestry, to są, to jest narzędzie idealne pod devops, C I C D czy mikroserwisy, ale nie jest to narzędzie, które hostuje system. W L X C macie kontenery systemowe, macie pełne dystrybucje Linuxa, to są tak naprawdę bliżej mu do V M-ek, tylko jest dużo lżejszy. Natomiast Docker hostuje typowo aplikację. W L X C macie tak naprawdę pełny system plus aplikację, którą sobie zainstalujecie, czy nawet kilka aplikacji w ramach jednego kontenera. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w przypadku kontenerów L X C, to jest to ważny temat, bo mamy dwa rodzaje kontenerów, czyli kontenery uprzywilejowane, czyli nazywane z angielskiego privileged, i nieuprzywilejowane unprivileged. Jeżeli chodzi o ten kontener przywilejowany, to root w kontenerze jest rootem na hoście, więc tak naprawdę mamy ryzyko, że coś może przeskoczyć do naszego systemu hosta.
Natomiast kontener y, nieuprzywilejowany, root w kontenerze jest mapowany na nieroota w systemie, więc nie ma dostępu tam głębiej. Zatem jeżeli nie potrzebujesz kontenerów przywilejowanych, a jeżeli wiesz, że ich potrzebujesz, to pewnie nie oglądasz tego filmu, no bo już wiesz co i jak, to zawsze używaj unprivileged. To poprawia bezpieczeństwo i po prostu minimalizuje ryzyko ucieczki czegokolwiek do hosta. Teraz Wam jeszcze pokażę trzy szybkie rzeczy, jeżeli chodzi o kontenery. Wpisując sobie w shellu na Waszym hoście P C T exec, tutaj numer Waszego kontenera, dwa myślniki, uname minus a, wyświetlimy wersję jądra. Natomiast na, wpisując tak naprawdę w shellu uname minus a, to zobaczycie też wersję jądra i jak widzicie, tutaj jest taka sama, więc to potwierdza to, co mówiłem, czyli L X C korzysta z tego samego jądra systemu. A teraz zobaczcie, jak uruchamia się kontener L X C. Klikam Start i już jest tak naprawdę gotowy do pracy. Natomiast jeżeli chodzi o V M-kę, no to uruchamiam ją. Musimy odczekać kilkanaście, w najlepszym przypadku kilka, kilkanaście sekund w najlepszym przypadku, w troszkę gorszym kilkadziesiąt sekund. No i tutaj widać, że system bootuje po prostu jak zwykły komputer, więc to chwilę trwa. Podsumowując, V M-ki bierze, bierzemy, gdy chcemy Windowsa, silną izolację albo chcemy korzystać z pass-through. Natomiast L X C wybieramy, gdy chcemy wydajności, szybkości i hostujemy głównie linuxowe usługi. A Docker to zupełnie inne narzędzie, do aplikacji, nie do systemów. Jeśli chcecie, to mogę Wam nagrać taką ciekawostkę, z której sam korzystam, bo można postawić Dockera w kontenerze L X C. Tak, dobrze słyszycie, Dockera w kontenerze L X C. Sam z tego korzystam, tak naprawdę już chyba ze trzy lata. Ma to swoje zalety, ma też kilka niuansów, ale generalnie działa to tak, jak powinno, więc jeżeli macie ochotę, to nagram Wam, jak to wszystko uruchomić w kontenerze L X C. Dajcie znać po prostu w komentarzu, czy chcielibyście takie coś zobaczyć. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli taki odcinek Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych materiałów. Jeżeli chcecie oglądać też ich więcej z Proxmoxa i Homelaba, to piszcie. Trzymajcie się, zapraszam Was w sumie jeszcze na e, moje sociale, mordeczki Micha, moja grupa na Facebooku i e, Instagram michu kropka t v. Pozdrawiam Was wszystkich, hej!